Cześć, witamy na kanale boardgame land. Ja jestem Tomek, a ze mną dzisiaj.
Vivien.
A opowiadać będziemy dla Was o grze Włościanie od wydawnictwa iuvi Games. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest gra Włościanie. Włościanie to gra karciana, w której wcielamy się w rolę założyciela osady, średniowiecznej osady, która będzie tak naprawdę powstawała od zera. E, fabularnie po naszym, e, po naszym terenie przeszła zaraza. Niewielu z naszych osadników zostało. Ci, co zostali, będą zakładać swoje osady lub budować je na nowo. I do tego celu będą służyły właśnie nasze karty. Pokażemy Wam pokrótce, jakie karty występują w grze, a później przejdziemy do takiej recenzji, co nam się podoba, co nam się nie podoba, czym chcielibyśmy się z Wami podzielić odnośnie tej gry. Tak więc Włościanie od iuvi Games i pokażę Wam, jakie mamy karty w grze. Podstawowymi kartami w grze są założyciele oczywiście. Tak więc każdy z graczy dostanie założyciela, który będzie reprezentował jego osadę oraz pięć kart na rękę z od, odnośnie samych osadników. Dodatkowo każdy z graczy będzie mógł pozyskiwać takich osadników podstawowych jak drwal, górnik i kosiarz. Więc założyciele oraz ci podstawowi e, osadnicy będą pomagali nam rozbudowywać naszą osadę i zatrudniać, pozyskiwać to coraz mocniejszych, coraz bardziej, w, bardziej doświadczonych pracowników i osadników. Samej instrukcji nie będziemy Wam pokazywać. Pokażemy Wam za to w następnym materiale, jaki mamy zamiar przygotować. Pokażemy Wam pełną rozgrywkę dwuosobową w gry Włościanie. A teraz przejdziemy dla Was do naszego, naszej opinii, typowej opinii, podstawowej opinii na temat gry Włościanie, czyli to, co nam się podoba i to, do czego moglibyśmy się przyczepić. Więc zacznę ja, że z tego, z elementów, które są pozytywne według mnie dla tej gry, to to, jak szybko można w nią wejść. W sensie jest to bardzo prosta gra. Myślę, że śmiało można zachęcać nią nowych ludzi do grania, ponieważ naprawdę zasady w podstawowej wersji gry są y, bardzo proste. Bardzo szybko można się ich nauczyć. W, pe- w pewnym momencie gry po prostu zaczynamy to robić intuicyjnie wszystko, czyli dobierać naszych kolejnych osadników. Wiemy, kogo chcemy pozyskać, wiemy, jakie karty mamy na ręce i które będziemy chcieli rozwijać, w jaki sposób będziemy chcieli zdobywać nasze pieniądze, które na koniec przełożą się na punkty. Więc zasady gry podstawowej są naprawdę proste, można wciągnąć nową osobę do grania.
Kolejna rzecz jest taka, że jest to bardzo szybka gra. Na początku może się wydawać, że jest tych kart mnóstwo, każdy z graczy ma ileś kart do dobrania, każdy z graczy ileś kart może zagrać w daną rundę, co jest zależne odnośnie tego, ile, ilu mamy budowniczych oraz ilu mamy osadników, którzy produkują nam jedzenie. Więc w pewnym momencie może się wydawać, że im dłużej gramy, tym więcej tych kart możemy pozyskiwać, więc gra w teorii powinna nabierać, yy, ciągnąć się coraz dłużej z yy, rundy na rundę. Nie, gra jest naprawdę bardzo dynamiczna. Bardzo szybko w pewnym momencie, jak już wiemy, jak już mamy tą swoją, yy, swoją linię rozwoju, wiemy, co chcemy robić, to bardzo szybko yy, w momencie, kiedy karty są odkrywane, już, już mamy wymyślony swój ruch, wiemy, kogo będziemy potrzebowali, kogo szukamy. W momencie, kiedy inni gracze ro- robią swoją turę, to my już tak naprawdę staramy się przygotować naszą rundę. Moim zdaniem idzie to bardzo szybko, więc yy, tak na czterech graczy trzydzieści minut można spokojnie policzyć, jeżeli chodzi o podstawową grę, podstawową wersję gry, ponieważ w tym kartonie od iuvi mamy podstawową grę plus kilka dodatków, więc wiadomo, że dokładając nowe karty może nam to troszeczkę urozmaicić, ale to już zostawię Wam i pozwolę, żebyście te dodatki, że tak powiem, przeżyli sami. Jeżeli ta gra Was zainteresuje, to mogę powiedzieć, że cztery dodatki naprawdę można tutaj namieszać. Z podstawowej takiej rozgrywki można przejść do troszeczkę negatywnej interakcji, możemy sobie zacząć podbierać karty i tak dalej, ale te dodatki zostawię Wam. Tak więc podstawowa gra trzydzieści minut, myślę, że spokojnie w takim gronie osób, które zagrały dwie, trzy gry już, można sobie spokojnie to zagrać w trzydzieści minut i, i to naprawdę y, szybko działa. Dodatkowo, jeżeli chodzi o komponenty, wszystko jest dosyć y, dobrze wykonane. Pieniążki kartonowe, ale twarde, fajny, fajny materiał, także y, to się raczej szybko nie popsuje. My zakoszulkowaliśmy całą grę, więc te karty też myślę, że wytrzymają nam dos- dość sporo. Odnośnie samej mechaniki gry, nie jest to deck builder. Mogłoby się wydawać, że będziemy budować rękę. Nie, nie, nie. Zagrywamy konkretne karty z ręki. Tak więc to z takich podstawowych, pozytywnych rzeczy, czyli bardzo szybka, bardzo prosta gra do wprowadzenia. Jeżeli chodzi o minusy z mojej strony, to tak. Mam wrażenie, że to pudełko jest dość duże, jeżeli chodzi o to, co w, w tym pudełku się znajduje, ponieważ mamy karty, które tak naprawdę mieszczą się w jednej czwartej tego pudełka i żetony plus kilka znaczników, które moim zdaniem mogłyby się śmiało zmieścić w takim po prostu wąskim pudełku, tak? Więc te pudełko troszeczkę jest za duże, chyba że planowane są dodatki i po prostu będzie się to zapełniało, wtedy ma to sens w takiej formie. Jeżeli nie, no to tak jak widzicie, jest tutaj mnóstwo po prostu powietrza, które powiedziałbym, że zajmuje miejsce na półce i, i nic poza tym nie wnosi. Ale tak jak mówię, jeżeli są planowane dodatki i tych kart będzie się tutaj ilość zwiększała, no to wtedy, wtedy ma to sens. Kolejna rzecz to sama instrukcja, która może troszeczkę odpychać, może, może troszeczkę straszyć, czyli jest tego sporo. Jak sobie przejrzymy, to ta książka naprawdę ma tutaj, już Wam mówię, ta książka ma dziewiętnaście stron, no powiedzmy dwadzieścia stron, tak? dwadzieścia stron, więc ona troszeczkę może straszyć, ale tak naprawdę część tej instrukcji jest odniesiona do tych dodatków, które tutaj są, więc to troszeczkę też um, nam skraca tą instrukcję. To, co potrzebujemy przeczytać, tak naprawdę mieści się na y, dziewięciu kartkach, tak? Naprawdę, jeżeli już zagramy pierwszy raz, to jesteśmy w stanie sprawdzić, zobaczyć, że ta mechanika i, i zasady są naprawdę bardzo proste. Tak więc to z mojej strony. Vivien, co ty myślisz o grze Włościanie? Co chce, chciałabyś powiedzieć ze swojej, ze swojego doświadczenia, jak już wiesz, ile, ile czasu, już kilka partii mamy za sobą, umiesz już w to grać, co chciałabyś powiedzieć o tej, o tej grze?
Ja myślę, że jest dobrze, jak nie masz miski, to już masz jedną kartę i na pierwszą rundę możesz tylko... Um,
Zamienić założyciela, tak? Przekręcić go na drugą stronę i od razu masz miskę.
no, tak.
Czyli yy, do czego są miski potrzebne? Powiedz mi, do czego są potrzebne miski? Jeżeli mamy miskę, to możemy co zrobić wtedy?
Możemy dobrać więcej kartów?
Dokładnie tak, więcej kart. W momencie, kiedy zaczynamy grę, mamy możliwość dobrania dwóch kart i wybudowania dwóch kart. Tak? Czyli każdy z graczy może zagrać dwie, dobrać dwie karty z toru oraz może dwie karty wyłożyć wtedy do swojej osady. I do tego potrzebne są właśnie takie miski, czerwone znaczniki na naszych kartach. Więc w momencie, kiedy zaczynamy grę, każdy z graczy ma założyciela odwróconego stroną pieniędzy do góry, ale jeżeli w pierwszej rundzie nie zagramy żadnego kolejnego osadnika, który miałby miskę, to wtedy na koniec tej tury przekręcamy założyciela i on staje się tak jakby producentem naszego jedzenia.
Co jeszcze?
Jest dobrze, bo jak masz jedną kartę na ręce, co nie potrzebujesz, to możesz wymienić na albo górnik, drwal
Drwal, tak?
i kosiarz.
Dokładnie, czyli jeżeli każdy z graczy na początku gry dostaje startowe pięć kart na ręce, które będziemy mogli zagrać. W momencie, kiedy mamy kartę, którą, tak jak Vivien powiedziała, nie chcemy zagrać, możemy ją wymienić na jednego z trzech podstawowych e, osadników i taka wymiana nie kosztuje nas żadnej akcji i nie kosztuje nas ilości wyłożonych e, pracowników. Czyli w momencie, kiedy na początku gry możemy wyłożyć, wybudować dwie karty, to taki drwal na przykład wymieniony z karty nie jest wliczany w ten limit. Czyli wykładamy drwala i nadal możemy wybudować dwie kolejne karty. Co jeszcze?
Jest lepiej, że są inne karty, żeby zrobić taką linię i nie jest tylko jedna karta i wtedy koniec, bo wtedy to pójdzie za szybko i będzie bardzo nudne.
Mhm. Czyli mówisz o budowaniu tych łańcuszków, tak?
Tak.
Czyli tak jak na przykład, mm, dajmy na to, znajdę na szybko jakąś kartę, która tworzy łańcuch. Dajmy na to, że mamy kartę, o, nazywa się serowarka. To jest karta już. Podpowiedź mamy z tyłu, jaki, jakiego typu jest to karta. Czyli nawet jeżeli leży zakryta karta w drodze przygotowania, jesteśmy w stanie już ocenić, czy ta karta będzie nam potrzebna. W momencie, kiedy oczywiście sprawdzamy, co mamy na ręce i mamy jakąś już drogę yy, takiego kosiarza z sianem przygotowaną, możemy ocenić, czy ta karta nam się przyda po tym rewersie. I patrząc na tą serowarkę, tak jak mam teraz tutaj, mam serowarkę i ta karta jest opisana dokładnie, czego będziemy potrzebowali, aby ją wybudować. Ona jest akurat jednym z takich mocniejszych e, przykładów, ponieważ żeby wybudować serowarkę, potrzebujemy trzy inne karty wcześniej. Czyli zaczynamy od podstawowego kosiarza, czyli takiej karty, którą, którą możemy pozyskać, wymieniając dowolną inną niechcianą kartę, którą mamy na ręce. Czyli potrzebujemy podstawowego kosiarza i później potrzebujemy hodowcę, mleczarkę i dopiero na końcu serowarkę. Więc mamy, posiadając tą kartę, mamy już swój cel obrany, czyli jeżeli jesteśmy przekonani, że tą kartę chcemy, yy, chcemy wybudować, wiemy, czego szukamy, czyli szukamy hodowcy, szukamy mleczarki, żeby móc tą kartę wybudować. I to sprawia, że ta gra jest taka troszeczkę mm, interesująca, ponieważ yy, czekamy na tą kartę, kiedy ona wyjdzie, kiedy się odsłoni, albo kiedy po prostu odsłoni się karta z rewersem siano, że mamy szansę wtedy trafić tą kartę.
I patrzymy też na to, co budują inni, czy przypadkiem nie mamy my serowarki i ktoś jeszcze podobnej karty i, i zbiera ten sam rodzaj e, osadników. Więc to sprawia, że wtedy gra troszeczkę robi się bardziej interesująca.
Też jest jedna karta. Czy chyba było tutaj, nie ma tutaj.
Jaka karta? Powiedz, to znajdę.
Um, jest taka karta Mnich.
Mnich, tak.
Tak, i możesz używać, ale nie może być na końcu. Więc jak masz prawie cały um, łańcuszek, to wtedy jak jest jedna karta, co potrzebujesz, to możesz używać mnich.
Łańcuszek. Mnicha, dokładnie tak.
Tak. Więc wtedy ten mnich jest taki joker, więc możesz używać na byle jaką kartę, ale nie może być kosiarz, górnik albo drwal, bo te musisz, musisz dostać, ale takie inne karty to możesz używać, ale nie może być na końcu.
Mhm. Tak. Dokładnie. Co to znaczy? Czyli mamy kartę mnicha i karta mnicha pozwala nam zastąpić jednego z naszych osadników gdzieś w środku w łańcuchu. Czyli tak jak mieliśmy kosiarza i mamy tą serowarkę, brakuje nam hodowcy oraz brakuje nam mleczarki. Przy założeniu, że mamy którąś z tych kart, czyli mamy albo hodowcę, albo mamy... Yy, znaczy tak, hodowcę, albo mamy serowarkę, a nie mamy, a nie mamy właśnie hodowcy. Zaraz postaram się Wam to zobrazować, tylko znajdę. Jest mleczarka. Znalazłem mleczarkę i teraz w jaki sposób działa mnich. Mnich, który, którego mamy na ręce, pozwala nam zastąpić jedną kartę w naszym łańcuszku. Czyli mam kosiarza, mam mleczarkę i serowarkę, ale nie mam hodowcy. Więc mówię, że wykorzystuję mnicha i mnichem zagrywam, na mnicha zagrywam od razu mleczarkę. W takim przypadku mnich jest dobrze wykorzystany, ponieważ nie jest ostatnią kartą na górze, czyli mnich nie, nie mógłbym zagrać mnicha i stwierdzić, że dobra, to nie, nie mam mleczarki, ale zagrywam sobie mnicha, bo, bo na pewno będę miał mleczarkę, a nie będę miał hodowcy. Nie można tego tak zostawić, trzeba od razu zagrać drugą kartę, która tego mnicha przykryje i wtedy możemy budować swój łańcuch aż do serowarki. Taki łańcuch jest zaliczany jako poprawny.
Też jest dobrze, bo nie musisz każdy raz dostać kosiarz, górnik, drwal, bo na kosiarz i takie możesz dwa łańcuchy i na mnich też możesz.
Tak? Zgadza się? I na mnichu. Czyli teraz o co chodzi?
Jak zerkniecie na kartę e, tego podstawowego osadnika, to w rogu u góry macie pokazane dwie, dwa prostokąciki. Dwa prostokąciki oznaczają to, ile łańcuchów na jednym drwalu można wybudować. Tak samo jest na kosiarzu, na górniku i tak samo jest na założycielu. Czyli na jednej takiej karcie możemy stworzyć dwa łańcuchy. Ale jak już przejdziemy na przykład do mleczarki, ona ma tylko jeden taki prostokącik, ponieważ ona jest kartą pośrednią między hodowcą a serowarką, czyli to informuje nas automatycznie, że na tą kartę możemy zagrać już tylko serowarkę. Tak? Jeszcze coś?
Jest dobrze, bo mamy,
Mamy rynek. Mhm.
to, mamy to. I na tym możemy położyć kartę, co zabraliśmy, bo wtedy jak mieliśmy to, to wtedy wy, wyglądało, jak to była karta, co już położyliśmy.
Mhm. Została zagrana. Dokładnie tak. Czyli w momencie, kiedy, kiedy zagry- dobieramy karty z drogi, mamy, każdy z graczy ma taki ryneczek, na którym kładzie dobrane w tej rundzie karty. I to nam odmierza, ile kart już dobraliśmy i ile zostało nam możliwości dobierania karty, więc ten rynek też strasznie pomaga, ponieważ automatycznie na nim liczymy, układamy na nim, intuicyjnie już na niego odkładamy te karty pozyskane w danej rundzie, więc automatycznie liczymy, ile kart dobraliśmy i jesteśmy w stanie stwierdzić, ile nam kart zostało do dobrania. Tak więc ryneczek się przydaje. Oczywiście z drugiej strony na rynku jest taka mała ściąga, która przypomina nam o tym, że w pierwszej fazie, w fazie dobierania, zwracamy uwagę na to, ile mamy tych czerwonych miseczek w naszej, w naszej osadzie, co wy, wyznacza nam ilość kart, które możemy pozyskać w danej rundzie. A druga faza, faza budowy, przypomina nam o tym, ile mamy kart z takim domkiem, takich budowniczych, które też określają konkretnie, ile kart możemy wybudować już w momencie, kiedy, kiedy przechodzimy do tej fazy. Chyba jest tutaj i na przykład rzucę Wam taką kartę cieśli, która ma taki domek czarny i informuje nas o tym, że w momencie, kiedy mamy cieślę w swoim, w swojej osadzie, on pomaga nam budować w każdej kolejnej rundzie dodatkową kartę. I tu zaznaczę, że maksymalnie możemy dobrać pięć kart i wybudować pięć kart na rundę. Więcej się nie da, nawet jeżeli mielibyśmy więcej budowniczych z takimi domkami lub więcej osadników, którzy produkują jedzenie. Nie ma to znaczenia, maksymalnie możemy dobrać i zagrać pięć kart.
Tak?
Tak.
Czyli podsumowując, e, gra Włościanie bardzo nam się spodobała i jest naszym takim starterem. W momencie, kiedy siadamy do grania w jakąkolwiek grę, wyciągamy Włościan, szybka partia, trzydziestominutowa, tak jak powiedziałem, z racji tego, że już tych partii troszeczkę mamy za sobą, więc dosyć szybko nam to idzie. Więc rozkładamy Włościan, szybka partia i dopiero wtedy siadamy do właściwej gry, którą sobie już wybraliśmy. Taki starter yy, naprawdę pozytywny. Tak?
Tak.
Czyli co? Włościanie na plus. Yy, nie będziemy robić żadnych ocen, po prostu powiemy, że gra nam się bardzo podoba i na pewno będzie lądowała na naszym stole bardzo często.
Tak.
Tak więc, tak jak obiecałem, następny materiał to będzie um, rozgrywka. Pokażemy Wam rozgrywkę dwuosobową i sami będziecie mogli zobaczyć, jak ta gra wygląda już w takim pełnym układzie, jak szybko można zagrać partię. Także do zobaczenia w następnym materiale, a na razie cześć! Nie powiedzieliśmy subskrybuj, lajkuj i tak dalej. Chyba nie ma znaczenia, nie?
They already know.
W teorii wiedzą, nie?
They already know that they're going to. Even if they think about it, they know they're going to.
No raczej tak. Tu robimy pauzę.